Witajcie na kanale Zegarmistrz. Przed nami zegareczek marki Louis Vuitton. Jak widać, koperta nosi ślady całkiem nielichych uderzeń, które doprowadziły do uszkodzenia inkabloku. Wskutek silnego uderzenia, a czasami nawet i wstrząsów, najczęściej wypada górny inkablok. Zdarza się, że czasami i dolny. W tym momencie jest sprawa bardziej skomplikowana, bo musimy rozbierać praktycznie cały zegarek od drugiej strony, czyli od strony tarczy. W przypadku, gdy parametry pracy mechanizmu będą prawidłowe, nie ma konieczności jeszcze robić serwisu gruntownego i będzie można zakończyć naprawę częściową, zwaną popularnie drobną naprawą. W tym przypadku było osadzenie inkabloku w gnieździe. Ok, a więc tą drobną naprawę mamy za sobą. Czas zająć się kolejnym zegarkiem. I kolejny zegarek do weryfikacji. Zwykły, skromny Tissotcik. Jego symptomy to opóźnianie, zatrzymywanie się.
Mamy tutaj jakiś ciekawy wpisik informujący nas, że prawdopodobnie bateria była wymieniana w lipcu w dwa tysiące pierwszym roku. W środku mamy mechanizm E T Y, który jest nierozbieralny. A więc generalnie zegarmistrz nie ma czego tu szukać oprócz wymiany baterii i wymiany całego modułu wraz z tarczą i ze wskazówkami, ponieważ ten zegarek jest wyjątkowo tani. A więc jedyna rzecz, którą możemy zrobić, to sprawdzić, jaki jest stan baterii. No i bateria bez obciążenia to jest jeden przecinek czterdzieści trzy wolta, a więc jest to kwestia wymiany baterii prawdopodobnie, co oczywiście dokonamy, a następnie przez dobę zegarek zostanie sprawdzony. Kolejny zegarek do weryfikacji I W C Schaffhausen, tak zwany Portugalczyk. Symptomy oczywiście tradycyjne: spóźnianie, zatrzymywanie się, ciężko działa koronka, coś jest z naciągiem. Zaraz zobaczymy, co go tak naprawdę boli. A więc szkoda tracić czasu, musimy się do niego dobrać. Pierwszą rzeczą, którą sprawdzamy, to jest luz, jaki występuje na łożysku wahnika. I łożysko oczywiście jest do wymiany, ponieważ jest już spracowane.
Zdejmiemy sobie teraz ten wahnik, żeby przyjrzeć się bliżej wychwytowi. Praca wychwytu jest taka dość dziwna, a dlatego, że wychwyt pracuje na sucho i dlatego nam przyrząd diagnostyczny wykazał jakieś trzepotania, a nie rytmiczną pracę balansu. Jak widzimy, pierwsze ślady na zewnątrz wskazują na starą oliwę, a także przy zespole automatycznego naciągu. No i oczywiście kotwica. Widzimy, że wychwyt jest suchy, a więc zegarek nadaje się do gruntownego remontu, a właściwie serwisu. A i oto kolejny zegarek, który trafia do serwisu na weryfikację. Symptomy, jak zawsze, zatrzymywanie się. A tutaj na tarczy zegarka już widzimy ślady po dosłownie rysowaniu wskazówką godzinową po tarczy. Wskazówka godzinowa jest za głęboko osadzona lub tarcza jest urwana i dlatego mechanizm nie działa. Jak widzimy, nie ma tutaj żadnych komplikacji. Ale pomimo wielokrotnego nakręcania sprężyny, balans dopiero teraz ruszył, a powinien ruszyć już po trzecim, najpóźniej czwartym nakręceniu koronką. Niewątpliwie Mechanizm zegarka wymaga serwisu gruntownego, a więc już wiemy wszystko. A oto kolejny zegarek, który trafia na nasz stół w celu weryfikacji. Wiele osób pyta się, po co producent zamieścił w deklu szkło, bo generalnie nie ma tutaj nic do podziwiania. A wydaje mi się, że przyczyna, dla której szkło zostało zamontowane, jest bardzo prozaiczna. Otóż bez otwierania zegarka zegarmistrz może stwierdzić, czy rzeczywiście zegarek wymaga serwisu gruntownego. Tradycyjnie sprawdzamy, czy ćwiertnik stawia opór, jest w porządku. Data zmienia się prawidłowo. Symptomy to zatrzymywanie się zegarka i opóźnianie. Już same symptomy wskazują na to, że raczej konieczny jest serwis gruntowny. Ale aby się upewnić, najpierw nakręcimy zegarek. Widzimy, że balans ruszył żwawo, ale może być to mylne. Na naszym przyrządzie diagnostycznym teraz widzimy, że amplitudy spadły do dwustu piętnastu stopni. A więc niewątpliwie zegarek wymaga czyszczenia i konserwacji świeżymi oliwami. No i napotykamy na opór. Kiedy uszczelka w zegarku jest niewłaściwie konserwowana, nie jest konserwowana, kiedy był otwierany i zamykana na sucho, skutki są między innymi właśnie takie, że problemem może być następne otworzenie zegarka. A więc spróbujemy jednego ze sposobów na oporne dekle.
Miejmy nadzieję, że odrobinka W D czterdzieści rozluźni nasz dekielek. Dobrze, minutka minęła, a więc możemy spróbować jeszcze raz. Być może już zadziała. O, nawet się udało. Za to w łożyskach mechanizmu przekładni chodu mamy bardzo dużą ilość oliwy, która świadczy o tym, że ktoś próbował jakimiś półśrodkami cokolwiek tutaj zrobić. No i oczywiście duża ilość oliwy tutaj na osi wahnika, aż wylewa się na tym wahniku, a więc ewidentnie zegarek nadaje się do naprawy gruntownej. Kolejny zegarek, który trafia na weryfikację, to oczywiście Citizenik. Dobrze. Objawy i symptomy. Zegarek zatrzymuje się, traci sygnał, brak możliwości ustawienia manualnie czasu. No cóż, trzeba będzie to sprawdzić, czy rzeczywiście jest to prawda. W tym celu musimy przytrzymać przez okres dziesięciu sekund górny przycisk i teraz zegarek powinien wskazać nam punkt odniesienia swoich ustawień, czyli prawidłowo na pozycji zero. Wszystkie wskazówki powinny być na godzinie dwudziestej czwartej, a wskazówka dni tygodnia na niedzieli. W oczku datownika powinna pojawić się cyfra trzydzieści jeden oraz jeden. Zbliżamy się już do godziny dwudziestej czwartej.
Wskazówki ustawiły się prawidłowo. No i oczywiście czekamy, aż datownik zakończy swoją pracę. Tak jak wspomniałem, prawidłowe ustawienie to jest trzydziesty pierwszy dzień miesiąca oraz pierwszy. Tu troszkę musiałem skrócić materiał, żebyśmy nie usnęli, bo dość długo trwa to ustawianie kalendarza, ale już zbliżamy się do prawdopodobnie prawidłowego ustawienia. No i możemy uznać, że ustawienie jest prawidłowe. Ok, czyli teraz musimy przejść do ustawiania funkcji czasu. Po odciągnięciu koronki w drugą pozycję ustawiania jak najbardziej można manualnie ustawić analog zegarka. A więc przyczyną usterki nie jest zegarek, ale jego funkcje, które przerosły możliwości intelektualne użytkownika. Albo użytkownik nie miał ochoty przeczytać instrukcji obsługi i dla ułatwienia sobie życia poszedł na tak zwane skróty. Pomyślał sobie, niech sprawdzą to w serwisie. Jak widzimy, wszystko jest w porządku i zegarek nie wymaga ani pomocy zegarmistrza, ani jakiejkolwiek naprawy, a tylko uwagi ze strony użytkownika i staranności, skrupulotności w czytaniu instrukcji obsługi.
A na koniec samego wspaniałego poranka pełnego weryfikacji zegarek, o którym marzy każdy zegarmistrz, żeby go otworzyć. Jest to zegarek marki Diesel, co po niektórzy mówią Diesel, no ale nieważne. Problem polega na tym, że maksymalna średnica przyrządu do otwierania nie jest w stanie objąć średnicy dekla, a więc pozostaje wyłącznie odkręcanie piłeczką. Ale że w dniu poprzednim nie udało się to odkręcić piłeczką, napuściłem między dekiel a kopertę troszeczkę oliwy i W D czterdzieści. Zobaczymy, czy teraz po przebytej nocy z moimi substytutami techniki dekiel, dekiel nam w końcu ulegnie. No i jak to mówią, cierpliwość jest gorzka, za to jej owoce są słodkie. Udało się i nawet jest uszczelka. I po wymianie baterii nasz dieselek zaczyna działać. I oczywiście kolejny zegarek do weryfikacji. Teraz przyjrzymy mu się troszkę bliżej. Widzimy, że to prawdziwy weteran, a właściwie uliczny wojownik. Tak wygląda szkło, bezel. Niewątpliwie trzeba wymienić szkło, bezel, odrestaurować bransoletę, kopertę. Będzie co robić. Do tego wszystkiego jeszcze z dwadzieścia maili z zapytaniem o części, garść bateryjek do wymiany I tak praktycznie wygląda każdy poranek pospolitego zegarmistrza. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dbajcie o swoje zegarki. Pozdrawiam wszystkich. Hej!